Zadbana kobieta to nie ta, która spędza godziny przed lustrem, to ta, która dba o siebie z miłością, nawet gdy ma tylko pięć minut. Dlatego dziś wybrałam szybki, praktyczny makijaż, który sprawdzi się każdego dnia. Zaczynam od cudownej pielęgnacji, która jest podstawą idealnego makijażu i podkładu, który wyjątkowo podkreśli atrakcyjność mojej skóry. Korektor to rzecz niezbędna, gdy dużo pracujesz przy komputerze lub na nocnej zmianie, ale też pod okiem, gdyż tą okolicę warto troszkę rozświetlić. Kolejny krok to niesamowity puder wygładzający, który wyrównuje strukturę skóry i niesamowicie wygładza zmarszczki jak filtr w Photoshopie. Przyznam, że to klucz mojego makijażu. Pomalowałam szybko brwi cieniem i usta błyszczykiem. No, nie wiem, jak to się stało, lecz się nie nagrało. Kolejny krok to róż z mojej ulubionej paletki do konturowania. Zobaczcie, jak pięknie dodaje świeżości. A teraz czas na oko. Zaczynam makijaż oka od wodoodpornej konturówki, która jest plastyczna. Maluję kreskę, nie musi być precyzyjna, następnie ją rozcieram. Kredka po roztarciu nabiera ogromnej trwałości, nawet przy największym upale makijaż będzie trzymał się na miejscu. Dla utrwalenia dodaję odrobinę bronzera, który nakładam w zewnętrznym kąciku oka, natomiast na powiekę ruchomą odrobinę rozświetlacza. Aby makijaż miał taki zdrowy glow, nakładam również rozświetlacz nad łukiem brwiowym i szczycie kości jarzmowych. Całość kończę maskarą, którą wyczesuję pięknie rzęsy, aby otworzyć oko i dodać głębi temu makijażowi. A oto efekt. Dajcie znać, jak Wam się podoba taki prosty makijaż.